Jest wrzesień 1911 roku. Rada Miejska decyduje, że po ulicach Tarnowa będą kursowały wozy tramwajowe. A wszystko to za sprawą burmistrza Tadeusza Tertila, pod którego rządami Tarnów rozkwita. Po wielomiesięcznych przygotowaniach w końcu nastaje dzień, w którym komunikacja miejska w Grodzie Leliwitów przechodzi prawdziwą rewolucję.
Ruszył tramwaj w pierwszy kurs i oczywiście cała Rada Miejska z prezydentem, z asesorami, tak wówczas nazywano wiceprezydentów. Zaproszonymi gośćmi ruszyła w pierwszy kurs wagoniki, jak żeby inaczej, na czerwono, tak jak we Lwowie. Tertil zadbał o to. Tertil zadbał o to, by były kupione mimo przetargu. Lobby takie wywarł, bowiem wszystko było austriackich firm i czeskich. Wszystko potrzebne do tramwaju, do elektrowni, ale w Sanoku działała już polska fabryka, chociaż Galicji wagonów. I Tertil jak gdyby wymusił na urzędnikach i na tych, by wagony polskie zakupić. 8 wagonów w Sanoku. I ruszono. O godzinie 3 ruszyła delegacja, o 5 zaczął się normalny kurs. Początek komunikacji miejskiej.
A to już ulica Wałowa w 2011 roku i obchody stulecia Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Co znalazło się w programie obchodów?
Jedna wielka niespodzianka, czyli przenoszenie się w czasie. Jak widzimy, stoi już tutaj autobus stylizowany na tramwaj. Dzisiaj już troszeczkę tutaj zdradzę Państwu. W pewnym momencie, po tym, gdy ulica przeniesie się w czasie o te 100 lat, zaczną grać muzycy, w pewnym momencie nadjedzie Tadeusz Tertil, który zobaczy nową inwestycję i odjedzie tymże autobusem. Po czym na jego miejsce przyjedzie najnowsze nasze dziecko, najnowocześniejszy autobus w pełni klimatyzowany Otokar. I to jakby jest to odejście tradycji, przyjazd nowoczesności.
O wrażenia z przejażdżki zapytajmy więc samego Tadeusza Tertila, którego na stuleciu komunikacji zabraknąć nie mogło. Bryczka, tramwaj, a może nowoczesny autobus? Który ze środków lokomocji okazał się najwygodniejszy?
Jeżeli chodzi o jazdę, to jednak nowoczesność, która się tutaj, że tak powiem, wkrada coraz szerszym strumieniem, to jednak jest na miarę dzisiejszych czasów. To już niestety w tej epoce, w 1911 roku, 100 lat temu, no to tramwaj był jakimś wydarzeniem tutaj, ale niestety teraz już ta nowoczesność, to Jednak nie ma porównania.
Burmistrz Tertil docenił także ogrom zmian, jakie przez 100 lat przeszła tarnowska komunikacja.
Jak Państwo pamiętacie, po tych tramwajach były autobusy z demobilu, potem były tak zwane sany, jelcze typu ogórek, potem żeśmy w 1973 roku przeszli już na autobusy typu Beriet, potem w latach 97. Komunikacja miejska liczyła 30 autobusów, miała niskopodłogowych typu Jelcz 120 i 4 autobusy Many. No i w tej chwili w 2011 zakupiliśmy 10 nowych autobusów, który tu, jak Państwo widzicie, jeden z egzemplarzy jest do dyspozycji mieszkańców.
Przeniesienie w czasie to jedno, ale podczas uroczystości stulecia nie zabrakło także akcentów jak najbardziej teraźniejszych. Po wędrówce do ubiegłego stulecia dalsza część uroczystości odbyła się w Tarnowskiej Sali Lustrzanej, gdzie historyk Antoni Sypek przedstawił najważniejsze etapy rozwoju komunikacji miejskiej. Za swoją działalność MPK zostało uhonorowane tarnowskim dukatem.
Myślę, że na dzień dzisiejszy MPK jest w sytuacji takiej, którą możemy nazwać tą lepszą. Kiedy poprawia się sytuacja, kiedy się pojawia nowy tabor, kiedy pojawiają się inwestycje związane z tą firmą, kiedy zmniejsza się dług firmy. Doceniając zasługi Państwa jako pracowników zarządu, prezydent miasta Tarnowa postanowił przyznać dukat tarnowski dla firmy, który teraz chciałem przekazać w imieniu prezydenta Ryszarda Ścigały na ręce pana prezesa Jerzego Wiatra.
Podczas uroczystości odznaczenia i medale odebrali także zasłużeni pracownicy MPK.